Wyciągam głowicę od Volkswagena Polo. To jest silnik jeden dwa, ósemka. Tutaj ma szesnaście barów, tu dwanaście, tu piętnaście. Tak trochę dziwnie i rozbieżnie, ale tak naprawdę wywala spaliny, bo robiłem test na C O dwa, na, na dwutlenek węgla i zabarwiło się na zielono, czyli coś się dzieje złego. Ale chciałem pokazać jeszcze robotę czy pracę gazowników. No ten przewód jest dobrze zrobiony. To musi być tak połączone, że przechodzi, idzie w ten sam i jest ok. No nie jestem gazownikiem, ale to wiem. Ale to, czy nie można było tu na przykład obciąć w tym miejscu, o powiedzmy, opuścić to na dół i dać kawałek kruszca tu i zrobić w ten sposób, żeby leżały obydwa przewody. A tak, ja nie wiem, czy tutaj też nie zbierał się jakiś pęcherz powietrza i czy pompa wody ma siłę, żeby to przepchać, bo tu było raz zimno, a raz było gorąco i tak naprawdę gdzieś jest przebicie na głowicy, ale nie wiem, czy takie coś też temu nie pomagało.